E, Siema ludzie, z tej strony Domiś. E, tak, e, i dzisiaj taki poradnik, e, którzy, pe- dużo ludzi pewnie zastanawia się nad tym, może teraz to już nie, bo jest ich pełno, ale ja też zrobię. Jak się będziecie domyślali po nazwie, jak pobrać Minecrafta. Okej, na samym początku wejdźmy na naszą przeglądarkę internetową, a następnie odpalmy e, nasz... E, nasz, moje, mojego chomika odpalcie. Link do, tutaj, do tego dam wam w opisie. Może, na mojej stronie też możecie pobrać tam strony wygasną tam ten. Pobieramy sobie tego. Pobieramy sobie Minecrafta. Pobieramy sobie Minecrafta. Ja nie będę pobierał, bo to trochę ten. I no, rejestrując się dostaniecie tam tego pięćdziesiąt mega, to sobie to bierzecie. I to ten, ale ja nie będę sobie marnował. E, tak, pobieracie sobie Minecrafta. E, pobieracie sobie Minecrafta. Następnie e, tam będziecie mieli e, będziecie mieli kropka Minecraft po wypakowaniu. Więc wpisujecie e, ukośnik A P P A D A D A T A ukośnik i dobra. I tutaj wrzuci, wrzućcie swoje, e, swoje ten. E, wrzućcie tutaj swoje, jak to? E, wrzućcie tutaj z tego s-, e, wypakowany kropka Minecraft. No i potem tam wbijacie, e, jeżeli tam będziecie chcieli, jak to, mieć tą najnowszą wersję, tam klikniecie potem, e, uko-, e, coś tam, a, update, czy jakoś tak, tam wpisujecie swoją nazwę, no i tam takie dupa, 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 takie, no dobra, no to cześć, yy, no i albo do następnego odcinka, może z Minecrafta, z czegoś tam innego, albo do następnego poradnika, no, no i to by było na tyle, no to cześć.